June 1944.
D-Day!
Operation Overlord, the Battle of Normandy.
Wow.
We helped prepare the way by destroying coastal installations.
Wow, wow, wow.
But that was just the overture.
To jest w ogóle taki szybowiec, co normalny bombowiec desantowy ciągnął ten szybowiec, bo on nie miał jakby silników.
This is the main event. The largest amphibious assault in history.
Taka ciekawostka.
The Germans didn't know what hit them. Allied forces made ground fast, fighting their way off the beaches and pushing hard into the mainland. But surprise only lasts so long, and the Germans are rallying their defenses.
Te szybowce musiały wylądować jakby na ziemi. Po prostu nie miały silnika, więc one musiały zrobić, jak zaraz się dowiecie jak. Jak zaraz się dowiecie jak, dokładnie tak.
Villages like Dupont-sur-Douve, a strategically important choke point. The 5th Ranger Battalion has been ordered to secure it, so we can move troop convoys through deeper into the mainland. I've been attached to help them.
Hang on, boys! This is it!
What the fuck? Przy takim pierdolnięciu nie wiem, czy byśmy przeżyli, ale było dobrze.
Any landing you can walk away from is a good one. Need to find the Rangers, figure out the situation.
There's an armored car patrolling the village. Looks like a 222. We can't push through until we take it out.
Leave it to me.
<clears throat> Zneutralizuj umocnienia. 3.
Krauts are too well coordinated. We need to sabotage their comms before we can take that bridge.
Find the broadcast location and silence them for good. Got it.
Dobra.
Nazi's got a sniper watching that bridge. Our boys are pinned down. Bastards taking shots at anything that moves. We need to
No to dupsko, nie?
Don't worry, not found a sniper who can beat me yet.
A może zróbmy to po cichu, Dominiku. Nie musisz wszystkiego napierdzielać, żeby się zesrało później, tak? <laughs> Nie sądziłbym.
Need to take a vantage point. That barn might do the trick.
Może tylko, żebyśmy pierwszy ich zabili, no spokojnie.
Amerikaner, kommt raus! Ich habe hier Kugeln mit eurem Namen drauf!
Pyk. Nie martw się, to tylko aorta. W życiu są straszniejsze sytuacje.
Nie wiem, czy byśmy sobie pierwsze tego snajpera nie zabili. I leci, leci w przestworze, mały piździelec zagłady. I trafił w co? Nie wiem. Tutaj idzie jakiś sprawdzacz. I zaraz jak będzie kolejny wybuch naszego piździelca, to musimy sobie strzelić dokładnie o tutaj. Dokładnie o tutaj. Tak? Ja pierdzielę, to przecież będzie takie zabójstwo wielkie. Brzdęk! Brzdęk! Wybuch. Ja pierdzielę, jego oczy się... Nie wiem, co się stało się z nimi się. Uwaga, nikt mnie nie wykrył, jest elegancko. On se dalej sprawdza, jak gdyby nigdy nic, a jednak nie. Coś go jednak zniesmaczyło. Fajnie by było, jakby mi się udało ich zabić, tak jakby <clears throat> bez późniejszej... O kurde, coś się stało.
Water's low enough to cross here. Just need to stay quiet.
Niski poziom wody to może się przydać. Ale nie w ten sposób, żeby mnie kurwa znaleźli.
They'll find me if I stay here. More of them. This just got harder.
Umrzyj! Dzień dobry. Spierdzielamy. O ty, czekaczu. Czekałaś. Ja pierdzielę, panie! Ty to się ruszać powinieneś, się ukrywać z kolegami. Czyż nie wiesz, że ja śmierć jest? Kurwa, tu jest kolejny. Ale mój nóż, kurwa, jak jestem potężny w tą grę w ogóle. Na początku, kurwa, wakacji to było jakaś koszmar grać mi w tą grę, ale teraz, z biegiem czasu, kiedy ja osiągnąłem ten stopień, jest to proste. Ja pierdolę, o, o. Ale gościu! Kurwa, czy ja mówiłem, że coś jest proste? Kurwa, czy ja mówiłem, że coś jest proste?
Przecież jakaś dziwka mi tutaj teraz patrzy. Nie!
Better move it, or I'll be discovered.
Jak on nie zginął? Jak on nie zginął? Uciekamy. Jasna cholera, jasna cholera, co ja się wjebałem teraz?
Be harder to spot me in that grass.
Coś tu się podpaliło. Nie czaję. No oczywiście, że nie spierdolę. Wytłumacz mi, srako! Jakim szmaciostym szmat... Ja i jeszcze fucking ulubione moje wsparcie ogniowe, nie?
Another glider.
Ja pierdolę, gdzie ja kurwa idę?
I should check the wreckage for survivors.
Czołg!
Alarms raised.
Ja pierdolę. No to kurwa zajebiście, nie? <laughs> Został przejechany przez swój własny czołgiren.
Something's not right. The bridge is barely even guarded. I should check for traps.
Jeżeli mnie ten czołg zauważy, to mi tak zrobi z dupy garaż. No faktycznie nie ma dużo osób, a powinien być strzeżony, jak tutaj alianci mogliby przyjechać. Oj nie, nie, panie. Panie Ahmed! Easy! Co mi się stało z podbródkiem? Ja pierdzielę, chłopcze! Mama cię tak urodziła? Coś jest na moście.
Sounds like the Nazis have the bridge rigged to blow. Need to find and defuse the explosives before they cut off our advance.
Aha.
That's one. Now for the other.
Aha, chcieli rozwalić most, żeby alianci nie mogli przyjechać. Dlatego nie było tak dużo osób, żeby tutaj pilnować.
Explosives disarmed. Fireworks today. Now the Rangers can move up and fortify the area.
Aha, a tutaj to już sobie przejść nie mogę. Super. Co?
Co? Tak, gram. Nie. Jaki marker?
Od Bihaća do Petrovca sela, do Petrovca sela. Srpska zemlja napadnuta.
A więc wracamy do wojny. Koniec obijania się. Szukanie zjebanych markerów. Co tam jest? Otwórz. Koniec! Służba wzywa! <laughs> Ja pierdolę. Żegnam. Żegnam, było miło.
It's time to move.
It's time to move. Really fucking quick. Witam. Nie, ty jedź, ty się mną nie przejmuj, ty se jedź.
Alarms raised.
Why are you running?
To jest chyba najszybszy speedrun misji, jaki kiedykolwiek zrobiłem.
Reinforcements. Definitely need to keep quiet.
Możemy sobie go ciupnęli. Nie ruszaj się, gacusiu. Ja go kurwa nie mogę.
Was für ein Tag. Ich freue mich schon auf mein Bier.
Nie ma piwa, alkoholiku! Kurwa. Tu jest ten most! Ja pierdolę.
Combat's going to be tight in the trenches.
No trochę tak, tu ktoś jest. Jasna cholera.
O kurwa. Musiało boleć. Ist da jemand? Nie wiem. Dobra, trzeba sobie jak najszybciej uciec. Powiedziałem jak najszybciej.
Dupont-Surdu. The Germans won't give it up without a fight. We need to take this village by any means necessary.
Ja już nie chcę się strzelać, ja chcę skończyć misję, kurwa, no. Ja sobie dokończę ten odcinek, ale bez kamerki później, dobra? Ustalone. Zajebiście, że się zgadzacie. Ty giniesz. Sorry, koleżko. Ty też zaraz zginiesz. Sorry, koleżko. A ty kurwa co? Że inny?
Nazis have barricaded the bridge. Rangers are pinned down. Got to clear the way.
No dobra. Mam nadzieję, że to już tyle, tak? Że to koniec misji. No ktoś tam niby jest, no ale zaraz sobie stawimy mu czoła. Interakcja. Oby to był koniec misji. No no nie, no to są jakieś żarty, nie? Panzerfaust, Jagerzy i co jeszcze? Czołg! Czołgiren! A nie, oczywiście, że jakiś śmierdziel mi tutaj sra. Krzycz teraz w niebogłosy, książę. Ja pierdolę. U! Chłopcze. Z bronią. Uspokój się. Kurwa mać. Szybko, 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 szybko właź po pnączach jak Tarzan, bo... Słyszałem. Słyszałem cię, złoty księciu. Gdzie ty? Co? O, schodzi drugi. Wiądra, ojeju, no przepraszam. Zdarza się czasami. Specjalnie wcelować.
Panzerfaust. It's going to get loud.
Ale chłopcze! Dobra, dupka już oderwana, dupka oderwana. Co tu jest? Pistolet sygnałowy! Robimy to teraz. Kochani, robimy to i spierdalamy na drugą stronę. Na drugą stronę powiedziałem!
Enemy North got Sherman's incoming. There's got to be a path
A! Nie we mnie! Proszę. <laughs> I co pedały? No i kuźwa mać tego ten czołg latał. Nie wiem sam.
We should go, Monsieur Shadow. If we want to reach the research facility by nightfall, we need to leave now.
Gościu, a czy babo?
You coming with us, Charlie?
Orders are to stay here. Resistance liaison with our American friends.
Glad to have you aboard.
Ja pierdzielę.
Take care.
Nie spodziewałem się, że zrobimy to tak szybko.
See you in Paris. Le Grand Café Rue de Beaujolais. I'll buy you a pastis.
You can count on it.
Fairburn.
Kurwa, wykraliśmy, ja pierdolę, nie wierzę, ale dobrze.
Good hunting.
Wiem, dobra robota, gościu.
And you.
Co on to kurwa w ogóle zrobił, że ty mu mówisz wzajemnie? On gówno zrobił. Confidential roomy to wiemy już.
Despont-sur-Douve liberated. Axis forces pushed back. Thanks to Lieutenant Fairburn, US Rangers able to advance.
Möller, Despont-sur-Douve ist gefallen.
<laughs> Ja nic nie zrobiłem praktycznie, ja tylko spierdalałem.
Unser Nachschub ist abgeschnitten.
Das ändert nichts. Wir schaffen es auch ohne Testdaten. An der Startanlage ist alles, was wir brauchen. Vogel, treffen Sie die nötigen Vorkehrungen. Wir fahren in einer Stunde.
Misja opcjonalnie 0 na 3, listę celów pominięto, a co ja miałem zrobić, jak mnie każdy ścigał, kuźwa jego mać. Z dobrego na kontentu tutaj, ani żadnej fabułki, także... Mi ten speedrun się zajebiście podobał. <laughs> Dobra, ja się z wami żegnam. Do usłyszonka i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Siemandero.